Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przygotowałam dla Was top 5 seriali anime. Wiem, że <laughs> może jest to zaskakujące, że jako osoba religijna oglądam anime, ale może na wstępie wyjaśnię tę sprawę. Ja uważam, że jeżeli oglądamy cokolwiek i wiemy, że jest to fikcja, nawet jeżeli tam jest magia, to nic nam nie grozi. Tym bardziej, jeżeli jesteśmy wierzący, chodzimy do kościoła, przystępujemy do komunii. Zagrożenia duchowe wtedy są niebezpieczne, kiedy się im poddajemy, ale jest to materiał na zupełnie inny film. Na razie nie czuję się na siłach, może kiedyś. Dlatego ja wiedząc, że jest to zupełnie fikcja, głównie jako dziecko lubiłam oglądać anime. Nadal pozostała mi ta pasja, chociaż muszę przyznać, że teraz jakoś wybitnie nie oglądam żadnych nowych tytułów, oprócz jednego, o którym Wam opowiem. Tak jak już wspomniałam, anime oglądałam głównie jako dziecko, mając do dyspozycji jedynie telewizor z polskimi kanałami. Nie było więc zbyt dużego wyboru. Ale dzisiaj przygotowałam dla Was 5 moich ulubionych pozycji. No to zaczynajmy. Pierwszym, najbardziej ukochanym tytułem z anime jest oczywiście Czarodziejka z Księżyca, czy inaczej Sailor Moon. I chodzi mi tutaj o tą serię, która została produkowana i emitowana w latach 92-97, czyli pierwszy serial, który powstał na podstawie mangi Czarodziejki z Księżyca. Jest to całe moje dzieciństwo, wiele wspomnień. Do dzisiaj uwielbiam te odcinki. Do dzisiaj oglądam czasami przykładowe epizody, albo za jakiś czas oglądam po prostu wszystko jak leci, zależy od humoru. Jest to dla mnie chyba <laughs> najważniejsza pozycja ze wszystkich pozycji anime. Czarodziejka z Księżyca w tym wydaniu ma 200 odcinków, wiem, sporo. Niestety jest troszeczkę dziecinna, w dodatku polskie tłumaczenie jest masakryczne, chociażby ataki typu mydło powidło, groch fasola i zmienienie imienia głównej bohaterki z Usagi na Bany. Tutaj można byłoby się przyczepić do wielu rzeczy, łącznie z tym, że bardzo odbiega od pierwowzoru, czyli od mangi. Ja natomiast zawsze będę kochać ten serial i wracać do niego z ogromną przyjemnością. Na drugim miejscu u mnie jest Czarodziejka z Księżyca, czyli Sailor Moon Crystal. Nowa wersja anime Czarodziejki z Księżyca, która jest produkowana od 2014 roku aż do chwili obecnej. W tym momencie serial jest w połowie serii R.
Wiem, że są zapowiedziane odcinki na pewno do końca serii R. I mam nadzieję, że zrobią do końca Starsa, ale zobaczymy. Ta wersja anime jest bazowana już w zupełności na mandze, chociaż ja, posiadając wszystkie mangi i znając całą historię z mang, widzę małe odstępstwa, ale Crystal jest dużo bliżej pierwowzoru. W dodatku jest on mniej dziecinny. Język jest już dużo lepszy. Mogłabym się do czegoś tam przyczepić, ale nieźle. I powiem szczerze, że od początku oglądało mi się dobrze. Ciut końcówka klasyka mnie wkurzyła, ale teraz RK jest naprawdę fantastyczna. Z niecierpliwością czekam na odcinek co 2 tygodnie i cieszę się, że takie moje małe marzenie z dzieciństwa o nowych odcinkach z Czarodziejki się spełniło. Mam tylko nadzieję, że dokończą. Trzecią pozycją, o której chciałabym Wam opowiedzieć, jest to Full Metal Alchemist Brotherhood, który został produkowany i emitowany w latach 2009-2010. Jest to druga adaptacja mangi Full Metal Alchemist, czyli Stalowego Alchemika. I jak to bywa chyba w świecie mangi i anime, jest on dużo bliżej pierwowzoru. Oprócz oczywiście poprawionej jakości grafiki, jest dużo bardziej ciekawy, dużo bardziej zbliżony do oryginału, czyli do mangi, którą też czytałam i którą posiada moja siostra. Z przyjemnością oglądało mi się tą serię. Bardzo mnie zaciekawiła, w szczególności już tak od połowy mniej więcej. I powiem wam szczerze, że z chęcią obejrzę ją jeszcze raz, mimo że chyba już do tej pory widziałam wszystkie sezony 2 razy lub 3. Jest to historia o dwóch braciach, którzy złamali pewne tabu w alchemii i muszą ponieść pewne konsekwencje. Poprzez całe anime starają się odzyskać to, co stracili poprzez swój błąd oraz pomóc spotykanym ludziom. W dodatku oczywiście okazuje się, że trzeba ratować świat, jak to zazwyczaj bywa. Jest to bardzo ciekawe anime, i tak samo jak manga, i gorąco Wam polecam. Na czwartym miejscu u mnie w ulubionych anime jest pierwsza wersja Stalowego Alchemika, czyli po prostu Fullmetal Alchemist. Jest to pierwsza adaptacja mangi Fullmetal Alchemist, która niestety około 2/3 połowy serialu zaczyna bardzo odbiegać od oryginału. Jest ciekawe, ale według mnie ciut gorsze od Brotherhoodu, jeżeli można tak w ogóle to ująć.
Ale było to moje pierwsze zetknięcie, ponieważ właśnie Fullmetal obejrzałam przed przeczytaniem mangi, więc mam do niego pewien sentyment. Jest to w dodatku ulubione anime mojej siostry, obie części. Historia ogólnie jest ta sama co w Brotherhoodzie, dlatego tutaj Was nie będę zanudzać i podam Wam na dole linki do opisu wszystkich anime, o którym mówię w Filmwebie. Gorąco Wam polecam obejrzeć jedną i drugą wersję Fullmetal Alchemist. Piątym, ostatnim moim ulubionym anime w tym zestawieniu jest Chobits. Hobbits, zależy jak to mówi. Chobits zostało produkowane w 2002 roku. Jest to bardzo ciekawe anime o świecie, w którym produkowane są roboty, które towarzyszą człowiekowi. Pewien student znajduje zepsutego robota na ulicy i się nim opiekuje. Robot ten jest bardzo uroczy, ale bardzo głupiutki, ponieważ prawdopodobnie ma uszkodzone programowanie i bardzo niewiele wie o świecie. Śledzimy więc losy tego niezwykłego duetu. Anime jest bardzo zabawne i o dziwo najkrótsze z tych wszystkich, o których Wam wspominałam. Bardzo przyjemne. W dodatku jest bardzo ciekawa fabuła, której nie będę Wam tutaj zdradzać. Powiem, że jak zacznę mówić, to powiem za dużo. Mamy tam też rozwikłania kilka zagadek. Naprawdę gorąco Wam polecam. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego krótkiego filmu na temat moich ulubionych anime. A jakie są Wasze ulubione tytuły? Może mi coś polecicie, bo z chęcią poznam coś nowego. Bo muszę przyznać szczerze, że jestem do tyłu w tej dziedzinie, mimo że jest jednym z moich zainteresowań. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, lajkowania i komentowania. Na kolejny film zapraszam już w sobotę. Trzymajcie się ciepło, cześć!